Proszę pokazać odznakę. No policyjną.
E, nie ma pana.
No to skąd ja mogę wiedzieć, że pan jest policjantem?
Ja nie będę panu policjantów pana. Pan wzywał interwencji pan, że można albo tam zapolecenie do pana, on nie
Dobra. Kurde, poczekaj pan tu, kurde, zamek. Kurde.
Dzień dobry, pan. Pan wzywa policję?
Tak.
Co się stało?
Zapraszam.
Co się stało?
E, Pani Rysia, sąsiadka z domu, zaatakowała mnie, machała do mnie siekierą. Mamy świadka.
Gdzie ten świadek jest?
No uciekł, wystraszył się i uciekł.
No to to za świadek, jak on uciekł?
No bo się wystraszył, kurde, bał się, że kurde...
No my panią, z panią już rozmawialiśmy. Na dole.
I co mówię?
No w ręku miała nie siekierę, a pasek taki skórzany, jak się dzieci bije.
No nie wiem, czy to pasek był, czy co.
No to, no proszę pana, pan siekierę od paska nie rozróżnia?
No ja spanikowałem, jak za zaczęła do...
No siekiera i pasek to, wie pan, siekiera jest, że tak powiem, sztywna i ma jakieś ostrze, a pasek jest raczej taki giętki, nie? Więc łatwo rozpoznać pasek od siekiery.
Błyszczało się coś tam, było ciemno.
No sprzączka pewnie.
Błyszcz... No sprzączka to.
A dlaczego ona pana tak goniła? Co pan zrobił takiego?
No nic właśnie.
No jak nic? No za darmo pana goniła? No nie wierzę. Takich cudów w Polsce nie ma jeszcze, żeby za darmo ktoś gonił przypadkiem.
Ja nagrywam, ja nagrywam kabarety na YouTube'a i na, nagrałem filmik, że powiedziałem, że nastrałem jej na wycieraczkę.
Łukasz Zendek. dwadzieścia pięć złotych.
Ale jej nie nastrałem na wycieraczkę, tylko
Pozdrów Pato
No dobra, ale
innych ludzi.
Zendek Tęcza. Masz pozdrowienia ze Śląska.
to, to było w czasie gdzieś tam wcześniejszym, a
Pozdrów Zendek Tęcza.
No.
teraz co się stało, że pana napadła?
Jesteś pozytywnym świrem, mordo.
No nie wiem.
Bo ja wiem, co się stało, ja czekam aż, aż, aż...
No chciałem, chciałem, chciałem piasek, tylko że wysypałem z powrotem ten piasek.
No. No nie wysypał pan z powrotem tego.
Wysypałem z powrotem.
A ja wiem, gdzie ten piasek leży.
Posz...
Leży po drugiej stronie ulicy obok wiadra.
Tak, tylko że to jest piasek z piaskownicy.
No, pani stwierdzi, że widziała, jak pani z jej kubki naczerpuje ten piasek.
Ale ona przyszła do mnie, e, przyszła do mnie, jak e, nasypywałem ten piasek, przyszła do mnie, opieprzyła mnie, że biorę jej piasek, chociaż kiedyś mówiła, że mogę sobie go brać, nie?
No. No. No, no ale jak pan do niej filmiki nagrywa, to się nie dziwię, że pan nie pozwoliła, no.
Ale, no, a, no, to teraz nie pozwoliła, to wy, wysypałem normalnie przy niej z powrotem.
No. No nie, no ale piasek leży po drugiej stronie ulicy.
Ale to jest, to jest z piaskownicy, poszedłem do piaskownicy po piasek, bo ja tutaj muruję właśnie i potrzebny mi jest piasek, nie?
No to piasek z piaskownicy też nie należy do pana. Nie może pan sobie brać publicznej piaskownicy piasku.
No, no niby nie, ale tam je...
No nie, niby nie, tylko nie.
Ale jedno wiaderko to chyba nie jest dużo.
No to za jedno wiaderko można dostać taką karę, że się można zdziwić, proszę pana.
No to wysypię go z powrotem do tej piaskownicy.
No bardzo bym prosił, żeby pan, pan to zrobił.
No.
E, dobra, dokument jakiś pan ma.
No mam gdzieś tu.
Pan musi z sąsiadami żyć w zgodzie.
No bo jej coś odwala, jej coś odwala.
I jeżeli mówi nie, no ja myślę, że nie tak koniecznie, że jej coś odwala. To pan widzę jest taki raczej.
Ale ja kabarety robię.
Że no właśnie, to wie pan, jednego śmieszą pana kabarety, drugiego nie.
Jebać policję.
No.
Jeden złoty.
No musi pan też zważać na to, że pan
Jebać policję, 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 jebać
musi to no tak robić, żeby nie naruszało niczyjej, że tak powiem, godności.
No, ja jej tam nie nasrałem na ten.
policję, jebać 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 policję, jeba.
No, ja innej sąsiadce niby nasrałem, bo to nie było gówno, tylko to było coś sztucznego. No.
No wie pan, no widzi pana to śmieszy, a niektórych nie.
I to pos... No.
No i musi pan też brać to pod uwagę.
No. I, no. I ja to od razu posprzątałem, żeby nie było śladu, nie? Że się tam nie skapnęła sąsiadka, nie? No,
To takie to kabarety, raczej patostreamy bym to nazwał niż kabarety.
no po, patostreamy można powiedzieć, no.
Aha.
No ale to dużo osób to bawi, no.
No. Dobra, e, czyli co, ona pana uderzyła? Nie.
No nie uderzyła, ja się...
Ale to nastraszyła pana, czuje się pan zagrożony przez sąsiada?
No, no machała kilka razy do mnie, nie?
No ale, no dobra, no ale czy pa, bo chodzi o to, że tak naprawdę jeżeli pana nie uderzyła i gdzieś tam groziła panu paskiem, to to jest z powództwa cywilnego, tylko i wyłącznie.
Ja uciekałem i ona machała. No, no groziła ty.
Może pan złożyć sprawę do sądu i powiedzieć, że pan się czuje zagrożony, że sąsiadka panu groziła, że pana pobije i że się pan czuje, że te groźby mogą zostać spełnione. I to jest tylko i wyłącznie z powództwa cywilnego.
No ja zobaczę jutro, jak, jak ona będzie miała, jaki nastrój będzie miała, nie? Jak znowu będzie do mnie machać jakimś paskiem albo mi wygrażać, no to wtedy ją będę musiał zgłosić, no.
No to pan wtedy zgłasza, bo tu jeżeli nie, ona pana nawet nie dotknęła, zwłaszcza, że to nie była siekiera, tylko pasek, no to, to tym bardziej, nie?
No, ale długi taki był, kurde.
No pasek, no jak to pasek, no długi, no ponad metr na pewno.
No, prawie jak ten kij, kurde, no.
Nie no, takiego nie miała paska.
No, tro, no trochę krótszy może, no. No ale kurde, ja nie widziałem, bo tam ciemno było, zacząłem machać, machać.
Także panu też od razu upominam pana, że branie piasku z miejsc, że tak powiem, publicznych też jest y, czynem karalnym.
No dobra, tego wysypię, tego wy, wysypię z powrotem i se wtedy stąd wezmę, bo tutaj.
Czynem zabronionym, dokładnie.
O, tutaj jest wysypany na ulicy.
No to z ulicy też pan nie może brać.
Też nie mogę?
No nie może, może pan sobie zakupić piasek. Można kupić dwadzieścia kilo piasku w Obi na przykład.
Aha.
dwadzieścia kilo piasku bierze pan, kosztuje siedem złotych.
Albo...
Ja brałem dla syna do piaskownicy.
Aha. A.
siedem złotych, dwadzieścia kilo i może pan sobie z tego murować i co pan chce zrobić.
No ja.
I plażę może pan sobie zrobić.
Albo z budowy, na, pogadam na budowie jakiejś może.
No albo panu sprzeda, nie wiem, ktoś na budowie, jakiś właściciel danego.
No. No.
No ale nie może pan sobie brać z miejsc publicznych, z piaskownicy, przecież dla dzieci ten piasek, a nie dla pana do kominka.
Aha. No dobra. Tego z... No, no jo, tego z powrotem tam wysypię wtedy, no.
No to tak, ja też tak myślę, że pan to zrobi.
No.
Eee, wszystko w porządku? Dobra.
Panie Łukaszu, z sąsiadami żyć w zgodzie w tych trudnych czasach, raczej pomagać, a nie szkodzić.
No jo, ale ona ma jakieś jazdy.
No, no wie pan, jak pan jej dokucza, to i ona nie będzie dla pana dobrza, no.
No. No.
No nie oszukujmy się. Gdyby panu ktoś dokuczył, też by panu dokuczał, no.
No.
E, dobra, piasek usprzątnąć, to wiaderko do spania, czy też pan skądś żeś zabrał?
Bo ja się boję. Wiadro jest moje.
No to wiaderko zabrać, posprzątać ten piasek.
No. Ale ja się teraz boję, że ona tam znowu do mnie wyleci.
Nic nie wyleci, bo my jeszcze idziemy z nią gadać.
Dobra, to ja idę ten piasek z powrotem wysypać wtedy.
Tak? Ubiera się pan i przy nas pan ten piasek odno odnosi na piaskownicę, tak?
Tak.
Dobra, to my czekamy na dole na pana.
Dobra, tylko bluzę założę jakąś.